Oto prezentacja nowego grilla ogrodowego Premium, ruszt nierdzewny, palenisko 70 z kołowrotkiem. Proszę bardzo, tak to się prezentuje. Tutaj podnosimy do góry ruszt. Wszystko idzie na kołowrotku. Kołowrotek mamy tutaj. Ładnie się obraca. Zero jakichś tam zaczepień. Jest ładna blokada. Proszę, tu jest prezentacja blokady. Wszystko idzie ładnie. Ruszt ogrodowy premium. Przedsprzedaż będzie za jakieś 2 tygodnie. Także ruszamy z produkcją i później pełną parą wbijamy się w biznes handlowy rusztami i grillami ogrodowymi premium. Dostępne 60, 70 i 80. Także jakby coś, to już zapraszamy.